Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, popijając yerbę, mówiąc Twoje zdrowie. Oczywiście zawsze dodaję troszkę ziół, ale tu chciałbym wspomnieć, że dzisiaj zasygnalizować, jak dalece ważne wydarzenie w Czarnkowie, w szkole numer 2. Krzysztof Wiza organizuje coś, co jest ponadczasowe, że tak się wyrażę, z taką dynamiką, jaką w tej chwili właśnie tutaj Czajkowski, to jezioro Łabędzie daje nam znać. Zapraszamy serdecznie my jako Akademia WIEM, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, którzy zdecydowanie podzielimy się informacją, weźmiemy troszkę materiału, troszkę takich podpowiedzi, ale również produktów, pokażemy naczynia gliniane, jakie powinny być, aby pijać wodę strukturowaną, przecież w większości jesteśmy wodą strukturowaną. Porozmawiamy, skąd się biorą wirusy, jak dalece, może spróbujemy odpowiedzieć na pytanie również, kto wymyślił komputer i dlaczego on w ogóle działa, bo nie spotkałem jeszcze takiego, który potrafiłby to powiedzieć, ale również oczywiście pozwolimy sobie troszkę może zabawowo, ale nie tylko, zrobić zdjęcie Twojej aury, zobaczyć, jak dalece Twoje wszystkie te energetyczne cudowności funkcjonują w Tobie. Cóż można podpowiedzieć oczywiście i konsultacje zdrowia w tym wszystkim, ale również i doradztwo troszkę pedagogiczne, ale również pojawi się tutaj trochę informacji z behawioryzmu o tym, czy pieskom paznokietki obcinać. Tak, tak, oczywiście również będzie taka absolutnie możliwość. I to wszystko 23, 24 tegoż roku. Czarnków, Szkoła Podstawowa numer 2. To piękne wydarzenie organizowane przez Krzysztofa Wizę i tą piłkarską, nazwijmy to, sprawy, te wszystkie szpikowe i tak dalej, to są niezwykle istotne komórki macierzyste. Akurat tutaj jesteśmy dosyć mocno zagłębieni w naturę, w naturoterapię, bowiem kilkadziesiąt lat doświadczeń, z czym z wielką przyjemnością, radością się podzielimy. 23, 24 Czarnków, Szkoła Podstawowa numer 2 przy ulicy Wronieckiej. Zapraszamy serdecznie. Zdecydowanie warto.